Dobry wieczór. Rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Śląsk-Wrocław Lechia Gdańsk, który zakończył się wynikiem 1-1. W pierwszej części jest z nami trener zespołu gości, pan Piotr Stokowiec. Panie trenerze, proszę o podsumowanie meczu.
No, może zacznę od takich braw dla drużyny za charakter, za walkę do końca, bo na pewno na ten remis mocno pracowaliśmy i zasłużyliśmy. Na pewno w pierwszej połowie, gdy kontrolowaliśmy ten mecz i stwarzaliśmy mnóstwo sytuacji, graliśmy z polotem swobodnie. No nie, stworzyliśmy kilka naprawdę bardzo dobrych sytuacji i zawiodła nas skuteczność. No nie potrafiliśmy wykorzystać nawet rzutu karnego. I to trochę uśpiło moich zawodników. Poszła kontra, można powiedzieć taka kaskada błędów i ciężko to zaakceptować, jak grasz dobrze i to rywale strzelają gola. Myślę, że pokazaliśmy, że potrafimy grać ofensywnie, potrafimy stwarzać sytuacje i dzisiaj w wielu momentach mogło to się podobać, natomiast no, skuteczność pozostawiała wiele do życzenia. Na pewno w tygodniu popracujemy nad tym i wrócimy do tego, bo takie mecze trzeba szczególnie w pierwszej połowie no, robić sobie taką zaliczkę, żeby spokojnie grać i kontrolować. Tego nam zabrakło. Nad tym popracujemy, ale cieszę się, bo wiemy, jaka jest piłka, że takie mecze też można przegrać. Myślę, że mecz był generalnie ciekawy i taki dosyć szybki i ten wynik mógł się potoczyć w każdą ze stron. Szanujemy ten remis, szczególnie w takich okolicznościach, ale nie ukrywam, że przyjechaliśmy tutaj po pełną pulę, po zwycięstwo i do pewnego momentu to szło wszystko po naszej myśli. Także byliśmy świadkami, myślę, ciekawego pojedynku. Ja trzymamy kciuki za Śląsk w czwartek w Izraelu i za chwilę wracamy na swoje podwórko do meczów Ekstraklasy. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Prosimy o pytania. Piotr Janas.
Piotr Janas, Gazeta Śląska. Dzień dobry, panie trenerze. Chciałem tylko zapytać, czy zdumiło pana, że w składzie Śląska doszło do aż tylu zmian względem składu z Hapoelem? Czy spodziewał się pan, że tu rywale będą chcieli oszczędzić aż tylu piłkarzy? Dziękuję.
No, kompletnie mnie nie zdziwiło, bo sam jeszcze tutaj, jak pan wie, bo jak pracując na Dolnym Śląsku, też stosowaliśmy takie manewry i to nawet było mało zmian, bo 3 czy 4 zawodników grało, a wymienialiśmy całą jedenastkę grając z Partizanem, czy z Synajuskę, czy wcześniej z Slavią Sofia, tak. Także wiem, jak to jest i rozumiem trenera. Myślę, że Śląsk ma wyrównaną kadrę, bardzo mocną, szeroką, dużo młodzieży takiej przygotowanej i absolutnie mnie to nie zdziwiło. Myślę, że dzisiaj też pokazali dużo jakości i wracając do pytania, to nie zdziwiło, byliśmy nawet na to gotowi, nawet na jeszcze więcej zmian.
Proszę, Karol Bugajski.
Karol Bugajski, Śląsk. Dobry wieczór, panie trenerze. Ja chciałem zapytać o pewne wspomnienia sprzed 4 lat. Kiedyś pan stracił pracę w Zagłębiu Lubin po porażce we Wrocławiu w takich podobnych okolicznościach do tych, których dzisiaj ten punkt udało się wywalczyć. Czy można powiedzieć, że ta zemsta jest słodka? Czy do pana w ogóle wracają te wspomnienia sprzed lat? Przed takimi meczami jak ten we Wrocławiu?
No gdzieś tam, ja myślę, że tutaj we Wrocławiu później już grałem mnóstwo meczów i absolutnie nie kojarzę, nie przyjeżdżam tu z takimi wspomnieniami. No. Życzę każdemu, żeby pracował w każdym klubie prawie 4 lata i tak to się potoczyło. Myślę, że to był dobry okres mój, bardzo owocny i sprawił, że wszedłem na wyższy poziom, tak samo jak teraz w Lechii, gdzie myślę, jestem jeszcze lepszym <clears throat> trenerem. Pamiętam też tutaj zwycięstwa i remisy, ale nie miałem takiej psychozy. Był kiedyś, pamiętam też mecz, wygrywałem tutaj derby Dolnego Śląska, ale też kiedyś przegrałem tak w końcówce po bramce ze spalonego i nawet nie wiem, czy nie ten sam sędzia, pan sędzia był liniowy, ale no, dzisiaj mamy wary, takich już nie ma błędów. Także nie, raczej jestem pozytywnie nastawiony i chcę pamiętać te dobre rzeczy.
Proszę.
Dobry wieczór, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Trenerze, mam dwa pytania. Pierwsze, po meczu z Wisłą Płock poprzednim rozmawialiśmy i pytałem o brak skuteczności, między innymi Łukasza Zwolińskiego. Pan uspokajał, że ta skuteczność przyjdzie, że ważne, że znajduje się w sytuacjach. No dzisiaj brak tej skuteczności, głównie właśnie Łukasza, no w dużym stopniu zaważył na wyniku tego meczu. Pierwsze pytanie.
No tak, no taki jest fakt. Na pewno Łukasz nie miał dzisiaj swojego dnia, ale te sytuacje stwarza. Będziemy nad tym pracować. No ja nie obrażam się na zawodników, po prostu każdy pracuje na siebie. Łukasz też myślę, że miał dobre intencje, chciał, natomiast no tak, napastnika rozlicza się. Ja myślę, że on sam sobie stawia wysoko poprzeczkę i to już jest dla niego taka kara, no bo wiadomo, że no oczekiwania są wobec napastnika takie, żeby strzelał. Znalazł się w trzech, czterech wyśmienitych sytuacjach i szkoda, że to nie padło, ale daleki jestem od krytykowania, tylko po prostu Zabieramy się za pracę. Ja muszę wymyślić sposób, żeby ta skuteczność u niego wróciła, bo to jest dopiero trzeci mecz i na pewno to musi być tak od zaraz do poprawy i z tym się zgadzam.
Proszę.
I pytanie drugie, Marco Terrazzino, co panu mówi to nazwisko?
To jest zawodnik, który jest w kręgu naszych zainteresowań i interesujemy się nim, ale również innymi zawodnikami. Rozmowy nie są sfinalizowane, ale mocno się tym interesujemy. Natomiast jeśli będą spięte i będzie kontrakt byłby podpisany, to wtedy się do tego ustosunkuję. Na razie jest to jeden z wielu zawodników, którzy są w kręgu naszych zainteresowań. I tyle, co mam do powiedzenia w tym temacie.
Proszę.
Jakub Luberda, Śląsk.com. Dobry wieczór, panie trenerze. Wspominał pan wcześniej o tym, że o VAR-ze, że kiedyś padł ten gol ze spalonego, że teraz na szczęście ten VAR mamy. Dziś VAR wielokrotnie musiał interweniować. Czy był pan w tych sytuacjach spokojny? Widział pan wszystko jak na tacy, czy raczej była taka nerwówka?
Nie, no warto jest, to jest wojna nerwów, tutaj nic nie widać z pozycji ławki, gdzie ten obraz jest spłaszczony. Tak naprawdę to jest czekanie na wyrok albo na szczęście i okulary niedawno zmieniałem, także no nie mam takiego wzroku, żebym wypatrzył tam, co jest. Poza tym interpretacja. Ja myślę, że sędziowanie jest na dobrym poziomie i tutaj nie ma zastrzeżeń. Zresztą Euro nam dużo też dało, pokazało, że nie ma takiej tendencji do odgwizdywania karnych takich z kapelusza. Abstrahując od tej dzisiejszej sytuacji, bo zupełnie nie widziałem jeszcze żadnych powtórek w żadnej sytuacji. Także myślę, że sędzia dzisiaj, zresztą no, mówię, sędziowanie jest na dobrym poziomie i dzisiaj to nie sędzia był głównym aktorem, a trochę na własne życzenie zrobiliśmy bohatera z bramkarza drużyny Śląska, Szromika, no, któremu można pogratulować wspaniałej postawy.
Jeśli nie ma już więcej, no proszę jeszcze.
Ja jeszcze.
I Antoni Bugajski później na koniec.
To może Antek, jak jest bliżej, to może pierwszy.
Jak pan Antoni, to
Czekaj.
śpiewająco muszę być.
Dobry wieczór, panie trenerze, Robert Praczek, Radio Wrocław. Chciałem zapytać pana o to, czy zaskoczyło pana to, że Śląsk tak bardzo dobrze fizycznie w tym meczu się prezentował, bo nasze drużyny występujące w kwalifikacjach do pucharów z reguły te mecze ligowe rozgrywają na troszkę mniejszym, słabszym poziomie motorycznym. Tutaj Śląsk bardzo mocno postawił się Lechii i teraz no, jak pan to ocenia? Czy spodziewał się pan takiej właśnie postawy Śląska? No, oczywiście trener Magiera mocno rotuje składem, no ale obserwując też poczynania innych naszych pucharowiczów, sam zresztą ma pan doświadczenie Więc tutaj chciałem zapytać o pana jakby ocenę tutaj tego, na ile Śląsk tutaj pana zaskoczy w tym rejonie. Dziękuję.
Ja mam takie pytanie do pana, jak panu się wydaje, oczywiście niezłośliwe, ile jako trener jestem w stanie poprawić wydolność zawodnika?
Nie, nie, ja bardziej pytam.
W procentach, ale takie pytanie mam, ale niech pan odpowie.
Nie, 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 ale nie, no, nie wiem, to trudno mi odpowiedzieć, bo nie wiem, jak pan pracuje, panie trenerze, nie znam pana pracy.
No ale nie, w ogóle trenerowi, mnie czy trenerowi Magierze? No tak procentowo.
No nie wiem, nie wiem.
No.
10.
No tak, no 5 do 10% to jest wszystko. Niektórym się wydaje, że my o 50% poprawimy wydolność i jak ktoś nie ma wydolności, nie ma genetycznie zdolności, czy to do takiej do biegania, no wiadomo, że są różne typy motoryczne, ale jak ktoś nie ma zdolności, to nieważne, czy on będzie grał 3 dni, czy co 3 dni, to nie. Tu jest grupa młodych zawodników, świetnie przygotowanych pod okiem trenera Magiery, ale też mają te zdolności, to są młodzi, wybiegani zawodnicy, to samo jest z Raków, bo patrzyłem na te parametry, mimo że w 10 to tam nie odstawał. I to jest kwestia też wyboru zawodników, że po prostu no, nie jesteśmy w stanie ściągnąć tylko zawodników takich wydolnych i można powiedzieć, że w tych najlepszych ligach zawodnicy są i wydolni, szybcy i jeszcze potrafiący grać w piłkę. Często u nas to jest taki wybór między jednym a drugim, ale już się to, tak jak pokazuje Śląsk, ma wyrównany skład, dużo wydolnych zawodników biegających i to granie co 3 dni przy odpowiedniej rotacji, bo obserwowaliśmy te zmiany, jakie dokonywał trener Magiera i widzimy, ktoś tam 2 mecze gra, odpoczywa i ten skład trochę tak był spodziewany i to mnie zaskakuje. Zresztą pokazuje to też bardzo dobre przygotowanie Śląska do zespołu. Zresztą tutaj z Dolnego Śląska panowie też pamiętają, jak z Zagłębiem graliśmy w pucharach też, można powiedzieć, pierwsze 5 kolejek graliśmy, wszystko wygrywaliśmy w lidze, wygrywaliśmy w pucharach, potem przyszedł taki kryzys. Teraz widać, Śląsk jest na fali i rzeczywiście widać, że zgodzę się z tym, to co pan mówi, że Śląsk tak, wygląda bardzo dobrze fizycznie i nawet ci zawodnicy, którzy weszli, tu nie ma mowy o tym, że ktoś tam jest zmęczony. Myślę, że to zmęczenie gdzieś tam będzie wychodziło za parę tygodni, ja przynajmniej tak wiem ze swojego doświadczenia. Ale fajnie, że trener rotuje i daje możliwość grania.
Dziękuję. Dzięki.
Dziękuję.
To jeszcze, panie trenerze, dobry wieczór. Chciałem zapytać o Mateusza Żukowskiego. Pan go wystawił dzisiaj na bocznej obronie, na prawej obronie. Rozumiem, że limit młodzieżowca w ten sposób też pan sobie stworzył pewną możliwość, ale też czy to jest rozwiązanie na stałe, na dłuższy czas, czy pan jest zadowolony z tego? No nas to trochę zaskoczyło oczywiście. Obecność piłkarza, który wydawało nam się jest bardziej ofensywny.
No właśnie takie jest zadanie trenera, że musi dokonywać często nieoczywistych wyborów. Myślę, że Mateusz dzisiaj się obronił i to nie było spowodowane tym, że szukaliśmy młodzieżowca, tylko Mateusz po prostu wywalczył sobie to miejsce. Tak to dzisiaj widziałem. Chcieliśmy wyjść dzisiaj bardzo ofensywnie z Konrado i z Żukowskim, grającymi bardzo ofensywnie za linię obrony, bo mają atuty bardzo ofensywne i stąd też nasze dzisiaj nastawienie takie we Wrocławiu. Nadziewaliśmy się na kontry, bo wiąże się to z tym, że ta dwójka słabiej broni, ale w końcówce też chcieliśmy dać jeszcze ognia takiego ze skrzydeł, gdzie chciałem, żeby dokładnie podośrodkowywał i Musolitin, i Pietrzak na wchodzących trzech, Diabate, Flavio i Sezonienko, gdzie trzej mogą być jako nominalni napastnicy grać. Taki był zamysł, no i fajnie, że to się udało. A Mateusz grał na tej pozycji, widać, no nie ukrywam, bo żeśmy o tym rozmawiali, że po odejściu Fili, który notabene dzisiaj zadebiutował w Strasburgu w pierwszym składzie, no próbujemy różnych wariantów. Zaczął Bartek Kopacz, grał Musolitin, Mateusz Żukowski, także że ja zawsze nie boję się postawić na młodego polskiego chłopaka i tutaj nie miało znaczenia, że jest młodzieżowcem. Myślę, że to daje mu alternatywę grania na boku obrony, ale również jako taki, powiedzmy, pomocnik wchodzący ofensywnie, czyli ten skrzydłowy. To jest dla niego jeszcze większe spektrum działania i nam daje możliwość. Dużo pracowaliśmy z nim w okresie przygotowawczym i robiliśmy z niego takiego bocznego obrońcę. To jest, można powiedzieć, sprawa taka rozwojowa i na pewno ma większe szanse grania na tej czy na innej pozycji.
Dziękuję. Rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej po meczu Śląsk-Wrocław Lechia Gdańsk. Jest z nami trener gospodarzy, pan Jacek Magiera. Zapraszam do zadawania pytań.
Robert Radczak, Radio Wrocław. Panie trenerze, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Duża jest złość w panu i w piłkarzach?
Czy złość jest, bo mecz, kiedy się traci gola w 90 którejś tam minucie, to na pewno nie jest to budujące. Inaczej odbiera to zespół strzelający, inaczej tracący. Natomiast ja powiem tak, ja się tam dopatrzyłem faulu w polu karnym na Bejgerze, któremu utrudniono interwencję. Paixão uderzył go łokciem i tutaj sędzia powinien podyktować rzut wolny dla nas. Dziwię się, bo dzisiaj sędzia przybył, był bardzo skrupulatny, sprawdzał wszystko na warze, natomiast tutaj nawet nie podjęli żadnej inicjatywy w kontekście tego, aby sprawdzić. Zrzucono odpowiedzialność na tych, którzy siedzą przed monitorem, a jak się przyjrzymy wszyscy, to zobaczymy, że ten faul był ewidentny, bo uderzenie łokciem w głowę nie pozwoliło Bejgerowi na to, aby tą piłkę wybić. Gola strzelił Makowski, Tomek, który strzelił nam też gola w poprzednim meczu 10 kwietnia.
No ale co? Regeneracja, za parę dni następny mecz. Cele nasze się nie zmieniają, mamy jasno postawione. Chcemy awansować do czwartej rundy. Później będziemy myśleć o kolejnym meczu ligowym z Górnikiem Łęczna. Także dzisiaj na pewno mecz, który mógł się podobać kibicom. Dużo szans bramkowych. Kilka okazji na to, aby zabić ten mecz przy wyniku 1-0, strzelając gola na 2. Wtedy do takiej sytuacji by nie doszło, ale drużyna robi progres, jeżeli chodzi i o ofensywę, i o grę w defensywie, o kontrolę tego, co jest. Także tutaj na pewno z tej drogi, którą obraliśmy jakiś czas temu, nie zejdziemy.
Dziękuję.
Proszę, Filip Macuda.
Dobry wieczór, panie trenerze. Filip Macuda, Wrocławskie Fakty. Ja mam dwa pytania. Pierwsze pytanie o Diogo Verdasco. Czy widzi pan progres u tego zawodnika? Zagrał drugi mecz. I drugie pytanie o Lubambo Musonda. Jak wygląda jego sytuacja? Dzisiaj zagrał w rezerwach. Czy to jest piłkarz, który jest gotowy już wracający do rytmu, żeby spróbować swoich sił w pierwszym zespole? Dziękuję.
Verdasca zagrał drugi mecz. To co powiedziałem, on przez rok czasu nie grał w piłkę praktycznie. Będąc w Izraelu mało co grał z różnych powodów. Przyszedł do nas w okresie przygotowawczym. Cały czas pracujemy nad budowaniem jego formy, nad budowaniem jego sylwetki, nad budowaniem pewności siebie, nad szybkością, wytrzymałością. Oczywiście te szanse dostaje. Dzisiaj też w najbliższym czasie sytuacje będą takie, że na 4 mecze wypadł Mark Tamas, nominalny nasz lewy środkowy obrońca. Ma walczyć, pracować. Czy robi progres? Myślę, że robi progres, bo to widać. Jest to zawodnik, który oczywiście nie dostanie nic tak od siebie, bo przyszedł do nas do klubu, ma wywalczyć to miejsce w składzie, będzie rywalizował z każdym innym obrońcą. I to samo jest z Musondą. No, pytanie miałbym zadać, no za kogo ma dzisiaj grać Musonda? Za Patryka Janasika, który gra świetnie, no to też to nie jest tak, że my będziemy dawać zawodnikom grać każdemu. Przyjdzie taki moment, gdzie postawimy na grupę piłkarzy, na których będzie można w każdej sytuacji liczyć. To nie będzie tak, że będziemy tym składem rotować cały czas. Dzisiaj obraliśmy taki plan przygotowań, który realizujemy, aby drużyna w tym początkowym okresie, a Śląsk jest jedynym zespołem w Polsce, który najwięcej tych meczów rozegrał jak do tej pory, aby ten mikrocykl treningowy nie wpłynął na formę, tylko wręcz przeciwnie, cały czas tą formę budował. Także pracujemy dalej, zawodnicy wiedzą, co mają robić, wiemy, co przed nami, na jakim terenie mecz w Izraelu, zaliczka jest, natomiast koncentracja na sobie.
Proszę, Piotr Janas.
Piotr Janas, Gazeta Wrocławska. Ja chciałem pana zapytać o obsadę bramki, bo po meczu z Hapoelem powiedział pan, że dzisiaj zagra Michał Szromnik i zastanawiamy się, czy teraz na wyjeździe w Izraelu on utrzyma miejsce w składzie, czy wróci Mateusz Putnocký. No bo tym występem pewnie dał do myślenia.
Znaczy ja tutaj powtórzę to, co mówiłem ostatnio, przedostatnio. Mamy dwóch świetnych bramkarzy w dobrej formie, którzy mają inne swoje atuty i którzy są gotowi. Każdy z nich ma być gotowy. I ten wyraz gotowość mają sobie napisać na ścianie, żeby byli cały czas i kojarzeni z nimi, mieli miejsce, co kto im tam przypomni o tym, że piłkarz musi być gotowy, nie kalkulować co, gdzie, kiedy, tylko ma pomóc zespołowi. Co będzie w Izraelu odnośnie składu? Dzisiaj nie zdradzę, bo ułatwiłbym przede wszystkim przeciwnikowi naszą analizę. Także ja liczę na to, że każdy z zawodników jutro przyjdzie do klubu zdrowy, nie będzie żadnych drobnych urazów po dzisiejszym meczu i będziemy się szykować do wyjazdu w środę do Tel Awiwu.
Proszę, Antoni Bugajski.
Ja mam dwa pytania. Pierwsze pytanie też o ten mecz, bo dokonał pan 9 zmian w wyjściowym składzie i proszę mi powiedzieć, czy w związku z tym to jest dla pana jakiś materiał analizy przed meczem z Hapoelem, bo on ze względu na to, że ten skład będzie pewnie wyglądał bardzo, bardzo inaczej, no po prostu trudno tutaj to porównywać i trudno wyciągać tak daleko idące wnioski. Ten mecz po prostu będzie zupełnie inny i mecz, to co się dzisiaj wydarzyło, nie będzie miało przełożenia na to, co się będzie dziać w czwartek.
Tak, nie będzie miało żadnego znaczenia. Dwóch zawodników, Mączyński, Makowski, z podstawowego składu w czwartek dzisiaj zagrali. Natomiast jakbyśmy popatrzyli na to, w jakim składzie Śląsk Wrocław zagrał z Lechią Gdańsk 10 kwietnia, to wyjdzie, że 7 zawodników grało z tego składu, czyli nie tak dawno temu jeszcze ci zawodnicy byli tymi, którzy grywali w meczach o punkty w lidze. Także zobaczymy, jak to będzie. To, co też powiedziałem wcześniej, no, przygotowywaliśmy tak mikrocykl i plany treningowe i indywidualne przygotowanie zawodników, aby wielu z nich dzisiaj zagrało kilkanaście czy kilkadziesiąt minut, a kilku weszło z ławki. Stąd też 3 zmiany w 60. minucie. Była zaplanowana też jeszcze jedna zmiana, ale nie chcę o niej w tej chwili mówić, gdyż nie zdecydowaliśmy się na nią. Natomiast te działania były zaplanowane dużo wcześniej.
Jeszcze drugie pytanie. Drugie pytanie. Trener Piotr Stokowiec tutaj przed chwilą był, rozmawialiśmy chwilę z nim o Mateuszu Żukowskim. Ja chciałem zapytać, takie niedyskretne trochę pytanie do pana, czy to prawda, że rzeczywiście interesował się pan tym piłkarzem i chciał pan go mieć w Śląsku przed tym sezonem, Mateusza Żukowskiego?
Znaczy Mateusz ma, z tego co wiem, ważny kontrakt w Lechii Gdańsk i to nie jest tak łatwo zawodnika pozyskać. Ja nie tylko interesowałem się Mateuszem Żukowskim z Lechii Gdańsk, ale i Tomkiem Makowskim, Jakubem Kałuzińskim, Jankiem Biegańskim, bo pracowaliśmy w reprezentacji i każdym z tych zawodników się interesuje.
Śledzę, jak im idzie, jak pracują, czy robią postępy, czy też nie. Mogą liczyć czasami na telefon i rozmowę, tak samo jak i oni do mnie dzwonią. Czasami rozmawiamy, także to wydaje mi się, że tylko i wyłącznie w taki sposób Piotr Stokowiec mógł powiedzieć. Natomiast ja cenię Mateusza Żukowskiego. Uważam, że to jest bardzo zdolny zawodnik, który może osiągnąć sporo w polskiej piłce.
Proszę, Marcin Polański.
Witam trenerze, Marcin Polański, Śląsk. Dwa pytania. Pierwsze, wspomniał trener o tych 4 meczach pauzy Marka Tomasza. Czy klub myślał o tym może, żeby się odwołać od tej decyzji, bądź będzie myśleć o tym, żeby na przykład prosić o skrócenie kary? To pierwsze pytanie na razie.
Znaczy ja nie myślałem o tym, aby się odwoływać, bo jakoś tak nie do końca jestem przekonany do tego, że to zostanie uwzględnione w jakiś sposób. Uważam, że popełniono tam błąd i to też po analizie, jeżeli byśmy ten materiał filmowy przewinęli 10 czy 15 sekund jeszcze wcześniej, to byśmy zobaczyli, że sędzia, który dopiero ostatnią fazę widział, powinien wcześniej zareagować na to, w jaki sposób zachowuje się Hroszo w polu karnym, jak wbiegł w pole karne, zaczął prowokować każdego zawodnika, coś krzyczeć do naszych piłkarzy, popychać ich. Już wtedy sędzia powinien go uspokoić, tego nie zrobił. Następnym fragmentem było to, jak Hroszo ciągnie za koszulkę Marka Tamasa, wali go na ziemię i uderza jeszcze nogą. I tu już powinien być faul i zakończylibyśmy sprawę. A tak z tego wyszła afera, w której najbardziej cierpi Mark. Oczywiście nie pochwalam tego, bo zachował się bardzo nieodpowiedzialnie i nie utrzymał nerwów na wodzy. Ja wiem, że w takim momencie, w jakim my dzisiaj jesteśmy, gdzie są częste podróże, gdzie układ nerwowy zupełnie inaczej reaguje niż normalnie, trzeba mieć dużą kontrolę emocji. Markowi tego zabrakło. To jest największa lekcja dla niego, to co się wydarzyło, gdyż najbardziej ucierpi on. Zespół oczywiście też ucierpi, natomiast on ucierpi podwójnie, nie będzie mógł grać, będzie siedział na trybunach i oglądać będzie spotkania z trybun. Pytanie, co dalej? Jeżeli na jego miejsce wskoczy zawodnik, który będzie grał dobrze, będzie miał później trudno wskoczyć do podstawowego składu.
I drugie pytanie krótkie. Ten mecz z Lechią nie został przełożony. Wiemy, że Śląsk ma możliwość w przypadku awansu do kolejnej rundy pucharów przełożyć następne mecze. Czy trener już o tym myślał, jaką ewentualnie decyzję podejmie w tej sytuacji?
Nie podjąłem jeszcze, nie podjęliśmy w sztabie, nie rozmawialiśmy na ten temat decyzji. Zostawiamy to najpierw na możliwość awansu do czwartej rundy i rozegranie kolejnego spotkania ligowego z Górnikiem Łęczna. Zobaczymy. Jeżeli uznamy, że taka decyzja będzie słuszna i z korzyścią dla Śląska w meczu rewanżowym, ale to już w tej chwili wychodzimy za daleko. Koncentrujemy się na najbliższym meczu. Wrócimy do tego pytania, do odpowiedzi, myślę, po meczu czwartkowym.
Proszę.
Jakub Luberta, Śląsk.com. Ja mam pytanie o Caye Quintanę i odnośnie tego, jaka jest jego docelowa pozycja. Czy będziemy go widzieć czasem na pozycji numer 9, a czy tak jak dziś widzieliśmy go na pozycji numer 10, czy raczej tak jak pan często powtarza, ma być gotowy po prostu i czekać na szansę na jakiejkolwiek pozycji? Dziękuję.
Znaczy ja powiem tak, ja Caye dopiero poznaję. Poznaję go i w jaki sposób on gra, w jaki sposób się zachowuje, jak wygląda. Ja nie widziałem wcześniej Caye Quintany w meczu o stawkę na żywo. Dzisiaj nie wyobrażam sobie sytuacji, że Caye Quintana jest 1 do 1 z Erikiem Exposito. To są zupełnie dwaj inni piłkarze o innych profilach i nie wyobrażam sobie sytuacji, jakbyśmy mieli Erika zastąpić tym piłkarzem, bo inna postura, inne atuty, inne zachowania na boisku. Dzisiaj w ustawieniu, w jakim my gramy, w systemie 1-3-4-3, dla mnie to jest jeden z dwóch dziesiątek, która jest za napastnikami. Także tutaj go na tej pozycji widzę. Nie wyobrażam sobie dzisiaj to, co powiedziałem, żeby Caye Quintana grał jako dziewiątka przed Erikiem, czy przed Piaseckim, czy nawet przed Sebastianem Bergierem, bo to są inne profile. Dziesiątka. Dla mnie to jest dziesiątka. Ale ma być gotowy.
Tak, prosimy na koniec.
Dobry wieczór, Konrad Emielianiuk, portal Śląsknet. Ja mam pytanie a propos Bartłomieja Pawłowskiego. Czy trener jest zadowolony z tego, jak on się zaadoptował do nowej pozycji, jaką jest dla niego prawy wahadłowy, i czy to jest jedyna pozycja, jaką trener dla niego widzi w obecnej taktyce?
Znaczy jest to bardzo trudne pytanie, bo wiadomo, że na tej pozycji wymagamy i odbiorów piłki, i dośrodkowań, i gry w obronie, i w ataku. Bartek wcześniej grał w innym systemie, nie grał jako wahadłowy. Można powiedzieć, że tej pozycji się dopiero gdzieś tam uczy. Natomiast jest to doświadczony zawodnik, który tutaj był jednym z liderów, zawodników sprowadzonych jako lider, aby na boisku to pokazywał i robił. Ma pracować, przyglądamy się cały czas jego formie, dyspozycji. Widzimy, że w ostatnich czasie rywalizację na poziomie wahadłowego, może nie rywalizacja, ale większość meczów zagrywał Patryk Janasik, z którego jesteśmy zadowolony. Mają rywalizować ze sobą, mają konkurować. Każdy mecz, każda decyzja, każdy powrót, każde dośrodkowanie jest na korzyść zawodnika, jeżeli zrobi to dobrze.